T, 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 yeah. Witam ponownie, moi drodzy, w trzeciej części naszej relacji. W tej części rozpoczyna się prawdziwa rywalizacja, bo to tu za chwilę już rozpoczną się zawody. Na razie jesteśmy w trakcie serii próbnej. Po pierwszej grupie prowadzi para dwóch drużyn, Francja z Kanadą oraz Finlandia, bo skok 20 metrów. To jest wynik tylko pół metra już od rekordu naszego, także poziom jest wysoki na razie. Trzecia Austria, czwarta Polska, piąta Szwajcaria, potem Norwegia, Kazachowie z Estończykami i Rosja. Dwie ostatnie ekipy jako jedyne na razie zanotowały wpadki, no ale poziom dość wyrównany, bo odległości tylko pół metra różnicy, albo 19,5, albo 20 metrów, więc poziom bardzo, bardzo wyrównany. Przed nami grupa druga serii próbnej. Zaczyna drużyna Rosji, Emil Hazetinow, dobrze. 20 metrów, noty 19, indywidualnie nota najwyższa obok tych drużyn, które do tej pory prowadziły. Ta nota identyczna, jeśli chodzi o wynik Hazetinowa. Drużyna Austrii, Martin Koch, dobrze. Martin Koch 20 metrów również, noty minimalnie wyższe i teraz to Koch ma wyższą notę o pół punktu od tej trójki zawodników, o której wspominałem. Teraz ekipa Francji i Kanady, Matthew Soukup. No, tutaj widzimy sytuację. 20 metrów, noty 19, 18,5. Drużyna przed Austrią, ale tylko o 0,9 punktu. No i teraz Dawid Kubacki, drużyna Polski. Ten jeden metr jest dużo wart, więc takie 21 metrów, no 20 skacze Dawid, ale niskie noty niestety, bo ledwo ustał ten skok. Noty 18, 17,5, Polska jest trzecia, z dość dużą stratą do rywali. Bo strata jednak dosłownie metra do czołowej dwójki. Teraz Norwegia. Niby to nie dużo metr, ale na dyskoczni jest to dużo niestety. Halvor Egner Granerud 20 metrów, noty po 18,5. Norwegia trochę dogania Polskę na dystans 3,4 punktu. 2 punkty odrobili Norwegowie. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Karel Nurmsalu no też dobrze się prezentuje w tym momencie, ale drużyna będzie tylko przed Rosją, ale nawet za Rosją. 19,5 metra, noty 18, 3 punkty na korzyść Rosji tym razem. No i przed nami Finlandia, która walczy tutaj o prowadzenie. Harioli. Trochę za wczesne wybicie z progu, ale odległość trafiona.
19,5 metra. Natomiast zabrakło tego pół metra, no i no trochę not sędziowskiej zabrakło, bo noty nie najwyższe. 19, 18,5, trzecia pozycja. Przed Polską, za Austrią i za Francją i Kanadą w tym momencie. No i przed nami Szwajcarzy. Szwajcaria była piąta po pierwszej grupie. Teraz ryzykownie trochę Kilian Peier, ale ładny skok, 20 metrów. Natomiast noty nie za wysokie, 18, 18,5 i piąta lokata. A więc nadal za Polską Szwajcarzy. Polska nadal czwarta. Natomiast prowadzi ekipa Francji i Kanady, tuż za nią Austria, trzecia Finlandia. Potem właśnie Polska, Szwajcaria, Norwegia, no i wyraźnie z tyłu Rosja i Kazachowie ze Estończykami. Tak to na razie wygląda po dwóch grupach serii próbnej. Ciąg dalszy już za chwilę, proszę Państwa. Z Polaków lepszy na razie Piotr Żyła, ósmy, Dawid 11. Przed nami grupa trzecia serii próbnej. Zaczyna drużyna Rosji Imir Hazetinow. Był teraz Michał Maksimoczkin, 20 metrów. I noty 19, 19,5 punktu. Minimalny tam na centymetr poprawiony rekord życiowy. Jeśli chodzi o rekord autorski, tam o jakieś chyba 6 centymetrów mniej więcej. Ten rekord poprawiony. Teraz Austria. W ekipie Austrii Clemens Leitner. 20,5! Brawo! A więc przejmiamy barierę 20 metrów. 20,5 metra, a więc rekord osobisty równa się teraz rekordowi oficjalnemu, jeśli chodzi o nasze występy. Noty 19. No i daje to prowadzenie. 31,5 punktu przed Rosją, ale nota potężna, jeśli chodzi o notę Leitnera za skok. Teraz ekipa Francji i Kanady. Mackenzie Boyd Klaus. Fantastyczny skok również. 20 metrów, noty 19, 18,5. No not zabrakło znowu. Drugie miejsce, 2 punkty na korzyść Austrii. No i teraz Jakub Wolny. A więc drużyna Polski, no bez szans oczywiście Kuba by tutaj dać prowadzenie Polsce, ale odległość Kuby 20,5! Brawo! Noty 19, 18,5 punktu. Mamy trzecią lokatę. Jest na 4 punkty za Francją i Kanadą. Kuba ma drugą notę indywidualną, niższą tylko od Clemensa Leitnera. Brawo! Brawo! Takie wyniki tylko będą cieszyć. Teraz Norwegia. Robert Johansson dobrze, również nie zawiódł. Odległość 19,5 metra, noty 19, 18,5. No, oczywiście to nie pozostaje, no bo jednak te pół metra znowu decyduje tutaj w tym przypadku. Drużyna traci 8 punktów do Polski w efekcie. Mimo że odległość tylko metr różnicy, prawda? Kazachowie ze Estończykami. <laughs> Artti Aigro. Na tej skoczni taki metr zmienia się prawie w 3 metry. Artti Aigro 20 metrów, noty 18, 18,5, drużyna za Rosją ze stratą 5,4 punktu. Czyli przewaga już metr wynosi na korzyść Rosji. Przed ostatnią grupą serii próbnej. Finlandia, dobrze, ale z upadkiem, a więc niestety 20,5 metra, ale noty bardzo rozbieżne, ależ, ależ ciekawa historia. No ciekawa historia trochę ratuje tutaj Finów.
Noty. <laughs> No zobaczmy. Noty bardzo rozbieżne. Od 10 do 17 punktów. No niecodzienna sytuacja. Dlatego, że prawie skok ustany był. I noty <laughs> naprawdę, proszę zobaczyć, od 10 do 17 punktów. No niesamowita sprawa. Ale pomaga Finom w tym momencie oczywiście. Ciekawa sytuacja. <laughs> Nie wiem, jak to się stało, bo nie wiem, które to teraz w historii nam się to zdarzyło, ale bardzo rzadko to się zdarza, dlatego tym razem upamiętniłem ten moment, bo rzeczywiście warto. Sytuacja Finów, no widzimy, no to prawie bliska próby Harry'ego Oli, który miał tylko metr krótszy skok. Drużyna wobec tego dystansuje Rosję na 16,5 punktu i ma tylko punkt straty do Norwegii. No niesamowite szczęście Happonena z tym upadkiem. Została tylko Szwajcaria w tej grupie. Luka Egloff. Szwajcaria była piąta, teraz powinna awansować na czwarte miejsce, ale czy tak będzie? No jest. 20 metrów, noty 19, to chyba najlepszy wynik tej grupy. Albo jeden z najlepszych. No jeden z najlepszych, bo lepszy miał Leitner czy Kuba Wolny. Szwajcaria czwarta za Polską, która wskoczyła na podium po występie Kuby Wolnego. A więc Austria prowadzi po trzech grupach serii próbnej. Drugie miejsce dla Francji i Kanady. Trzecia Polska, która traci do Austrii prawie 6 punktów. Czwarta Szwajcaria, piąta Norwegia, szósta Finlandia, która jeszcze może powalczyć o piąte miejsce przynajmniej. Siódma Rosja, ósma ekipa Kazachów i Estończyków. Naprawdę szczęście Finów godne pozazdroszczenia. Warto powiedzieć, że Rosjanie, którzy nie ustali swoich skoków, mieli noty 20 punktów niższe od tego, co dostał Happonen. No, niesamowita sprawa, naprawdę. Przed nami grupa czwarta, ostatnia, która przesądzi o wynikach serii próbnej. Drużyna Rosji na początek, Denis Andriejew. No i Andriejew chyba daje Rosjanom pewne miejsce siódme. Odległość 19,5 metra, noty 19, 18,5. Za chwilę Austria. 13 metrów dla Hubera wystarczy do objęcia prowadzenia. On osiąga oczywiście więcej, dokładnie 20 metrów i noty 19, 19,5 punktu. Nota potężna, 565,5 punktu. My wiemy, że dzisiaj noty będą powyżej 1000 punktów, jeśli chodzi o noty za 4 skoki udane. Nota może nawet podskoczyć do 1100, jeśli poziom będzie bardzo wysoki zawodów. Trzech Austriaków w tej chwili w czołowej trójce. Na pierwszym miejscu jeden zawodnik i dwóch na trzecim miejscu. Teraz świetna postawa będzie Jonathana Learoyda. 20 metrów, ale niskie noty, po 17,5. No i w efekcie drużyna przegrywa z Austrią o 7 punktów. Czyli Austria wygrywa serię próbną. Wiele, wiele na to wskazuje. Teraz Kamil Stoch i drużyna Polski, która może wyprzedzić ekipę Francji i Kanady. Kamil 19,5 metra, noty 19, 18,5. Przegrywamy z Francją i Kanadą, ale tylko 2,5 punktu. Postawa Kamila była przeciętna. Tak możemy powiedzieć, bo zabrakło tego pół metra po prostu. Być może wtedy byłoby też trochę więcej od sędziów punktów. Norwegia. Anders Fannemel, dobrze.
20,5 metra, wyrównany rekord skoczni, noty 19, 18,5. Drużyna przegrała mimo wszystko z Polską o prawie 3 punkty, o 2,9. No i teraz Kazachowie z Estończykami. Sabirżan Muminow, walka z Rosją o miejsce siódme, ale chyba na korzyść Rosji. Zobaczymy. 20 metrów, noty 19, 18,5, o 3,5 punktu lepsza Rosja. Ale Muminow nie zawodzi. Widać, że Muminowa chyba sylwetka, chyba forma wraca do optymalnej. Teraz Finlandia, no, która walczy z Norwegią, ale nie będzie łatwo. Jana Ahonen, 20 metrów, noty 19, 19,5, lepsza Norwegia o 3 punkty. No nie udało się dokonać cudu jeszcze większego tutaj w kontekście walki z Norwegią. Teraz Szwajcaria. I będzie zakończona seria próbna. Simon Ammann, dobra postawa. Odległość 20,5 metra. No to nie za wysokie, ale drużyna czwarte miejsce utrzymała, przegrywając pół punktu z Polską. A gdyby noty były wyższe, Polska byłaby czwarta. A tak finalnie Polska utrzymała miejsce na podium. Seria próbna dla Austrii, która średnio wynik ma na poziomie 20 metrów. Podobnie jeśli chodzi o Francję i Kanadę, tutaj 4 próby 20-metrowe, ale niektóre miały po prostu słabsze lądowania. Trzecia Polska, która niewiele odbiegała od poziomu, tylko pół metra dosłownie, no i też ten styl falował. Czwarta Szwajcaria, tutaj też średni wynik 20-metrowy z kolei, ale były niskie noty. Piąta Norwegia, też na poziomie 20 metrów próby, no ale też oczywiście kwestia not sędziowskich, minimalna tam kwestia. Szósta Finlandia, tutaj już upadek Haponena, potem siódma Rosja, upadek Wasiliewa, no i ósmy Kazachowie z Estończykami, upadek Tkaczenki. W ekipie Kazachów i Estończyków zabrakło zawodnika w czołówce. I to tyle, bo w pozostałych drużynach był ktoś w czołówce. Trzech Austriaków w czołowej czwórce ostatecznie się zmieściło. Martin Koch czwarty, podobnie Daniel Huber i pierwszy Clemens Leitner. W ekipie Francji Kanady najlepszy Roman Lemieszopój na ósmym miejscu. W ekipie Polski trzeci Jakub Wolny. W ekipie Szwajcarii ósmy Luka Egloff. U Norwegów drugie miejsce Fanemela. Potem dwóch Finów w czołowej dziesiątce. Czwarty Ahonen, ósmy Asikainen. Podobnie jeśli chodzi o Rosję. Czwarty Maksimoczkin, ósmy Hazetinow. A w ekipie Kazachów i Estończyków najlepszy Muminow, Sabirżan Muminow na 14. pozycji. Tak wygląda seria próbna, ale to co najważniejsze dopiero przed nami i tego się tak naprawdę trzymamy, bo po to tutaj jesteśmy, żeby za chwilę poczuć smak rywalizacji na najwyższym poziomie. A więc proszę Państwa, rozpoczynamy dzisiejsze zmagania. Zaczyna drużyna Rosji pierwszą grupę, a konkretnie Dmitrij Wasiliew na początek 20 metrów i noty po 18,5 punktu, więc dużo lepiej niż w serii próbnej, kiedy miał upadek.
Odległość ta sama, 20 metrów. Drużyna Austrii, Jan Herl też dobrze otwiera ten konkurs, ale Austria będzie faworytem konkursu. 20,5 metra, noty 19, od razu mocno otwarcie, prawie 4 punkty przed Rosją. 3,9, a to prawie metr przewagi. Teraz ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy-Chappuis 20 metrów, noty 19, 19,5 przed Rosją o 2 punkty. No i teraz Piotr Żyła, bardzo ważne otwarcie naszego zawodnika. Piotrek chyba spokojnie, tak, bez wpadki na szczęście. 20 metrów, noty 19, 18,5, trzecia pozycja w tym momencie, ale z niewielką stratą do Francji i Kanady. Pół punktu przed Rosją. Wyniki na razie zbliżone. Norwegia. Fredrik Villumstad też bez wpadki, bez upadku, 20 metrów, noty 19, 18,5, pozycja tuż przed Polską o pół punktu. Bardzo minimalne różnice. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Siergiej Tkaczenko. Au! I wpadka za wpadką, bo tak było też w serii próbnej. 20 metrów, tym razem nieco wyższe noty niż wtedy. Ale drużyna zaczyna tak jak w serii próbną, czyli od razu skazywana na straty. Finlandia. Lauri Asikainen. No o! Ale że Finlandia. I znowu ta sytuacja. 20,5 metra i noty rozjechane. Od 9,5 do 17 punktów. No i szczęście Finów, bo dzięki temu będą mieli jeszcze szansę tutaj coś uratować być może w tym konkursie. Szwajcaria. Dominik Peter. Ładny skok Dominika Petera. 20 metrów, noty 19, 18,5, czwarte miejsce, ex aequo z Polską. A więc po pierwszej grupie znowu, tak jak w serii próbnej, dwie wpadki. Finlandia i Kazachowie ze Estończykami. Na razie na błędach nauczyła się kto? Ekipa Francji i Kanady, która dzięki ustanemu skokowi tym razem, przepraszam, nie, Rosja. Rosja jest to drużyna, która nauczyła się na swoich błędach, a dzięki temu ma szóste miejsce z szansami na podium, bo to podium traci tylko na razie punkt. Za chwilę ciąg dalszy, a ciągiem dalszym będzie nasza główna część zawodów. Do zobaczenia.